Cześć, z tej strony znowu ja, a dzisiaj trochę o Bars and Melody. Poprosiłam Was, żebyście na Facebooku zadali mi pytania do Q&A i jedno z nich było właśnie takie. Jesteś Bambino, co sądzisz o hejtach na te pedały? I od razu mogę powiedzieć, tak, jestem Bambino. Ale czy to znaczy, że osoby, które mnie oglądają, ale nie słuchają i nie lubią Bars and Melody, zaczną mnie hejtować i nie będą mnie już oglądać? Załóżmy, jest sobie taki Kacper, który lubi rap, popka i takie tam. Oraz jest Andrzej, który lubi Justina Biebera, Arianę Grande, Katy Perry i wszystkie takie popowe piosenkarki i tych piosenkarzy. I czy to właśnie ma znaczyć koniec ich przyjaźni, że już Kacper i Andrzej nie będą się już przyjaźnić, dlatego posłuchają dwóch innych gatunków muzyki, które ze sobą nie mają nic kompletnie wspólnego i właśnie dlatego już nie będą najlepszymi przyjaciółmi? Moim zdaniem tak działać nie powinno, ale okej. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze to, jak Justin Bieber kilka lat temu był strasznie hejtowany i jego fanki również były strasznie hejtowane. Ogarnijcie to, teraz jest jednym z najbardziej znanych ludzi na świecie. Zna go miliardy osób, ma miliardy fanek, naprawdę tego jest strasznie dużo. Pod filmami na YouTube ma wiele milionów odsłon, a nawet chyba pod jednym miliard, ale nie jestem pewna. I wiecie, ile on z tego ma pieniędzy? Bardzo dużo. A niedawno jeszcze był takim małym chłopcem ścięty na grzybka i był bardzo hejtowany, naprawdę. Dobra, ale przejdźmy do BAM. Zadałam pytanie na jednej z grupie, dlaczego Bars and Melody są hejtowani. I dostałam odpowiedź. Ludzie uważają, że są gejami, chociaż żaden z nich publicznie się do tego nie przyznał i jeden ma nawet dziewczynę. No właśnie, Charlie, czyli ten starszy, ma dziewczynę, ma z nią pełno zdjęć, udziela się na przykład na Snapchacie, wysyła filmiki z nią, więc ja nawet nie wiem, dlaczego oskarżacie ich jako gejów. Tylko co było? Przytulili się, jak przyszli do półfinału w brytyjskim Mam Talent albo X Factor, nie jestem pewna, co to było. Ale czy jeżeli chłopak przytuli chłopaka, no to świadczy, że jest homoseksualny? No moim zdaniem nie, w ogóle. Ale co ja tam wiem? Co ja tam wiem? Nie wiem, nic. Są raczej hejtowane ich fanki za to, że zaczęły się nimi interesować dopiero gdy przyjechali do Polski. Według mnie to oczywiste, bo wtedy mieli szansę iść na koncert i ich poznać. Też fanki za to, że pod zdjęciami na przykład na Instagramie robią spam typu Polish Bambino.
No i właśnie fanki Bars and Melody dzielą się na takie, które bardzo ich lubiły i znały ich, zanim pojawili się w Polsce, oraz te, które zobaczyły ich dopiero, jak przyjechali do naszego kraju. Ale czy to znaczy, że jedna jest wtedy gorsza od drugiej? Na przykład Marek nie zna Justina Biebera. Kompletnie nie wie, kto to jest. To by było dziwne, ale nie wie, kto to jest. I Justin Bieber przyjeżdża do Polski. Wtedy go poznaje, podoba mu się muzyka. I czy to znaczy, że on jest gorszy od wszystkich innych, którzy znali Justina Biebera już wcześniej? Nie. Moim zdaniem naprawdę nie. Ale faktycznie, jak Bars and Melody przyjechali do Polski, to naprawdę było o nich tak bardzo głośno. Byli w Dzień Dobry TVN i mieli koncerty w różnych miastach, więc czemu by na taki koncert nie pójść? Czemu by nie zobaczyć, kto to jest? Na przykład załóżmy, jest sobie Ania i Ania przychodzi na ich koncert, spodobała jej się ta muzyka, ogólnie polubiła bardzo Bars and Melody. Ale przychodzi taka Kasia i zaczyna ją hejtować.
A ty to lubisz Bars and Melody tylko dlatego, że pojawili się w Polsce.
No i to z tego. Pojawili się w Polsce, wtedy Ania miała szansę ich poznać. Poznała ich, polubiła. Koniec, kropka. I naprawdę nie wiem, dlaczego hejtujecie dziewczyny, które poznały ich dlatego, że przyjechali do Polski. No. Ale też pod filmikami na YouTubie zauważyłam coś takiego.
Polish Bambino, kocham, łączmy się.
Ale czy to znaczy, żeby zacząć hejtować tą osobę, która po prostu chce zwrócić uwagę wszystkich innych polskich fanek? Bo jeżeli Anielka wejdzie, <laughs> ale ja dużo imion wymyślam. Bo jeżeli przykładowa Ania, już wcześniej znana, napisze pod postem Charliego na przykład kocham cię, kocham cię Charlie, kocham, pozdrawiam Polish Bambino i nagle ten komentarz zdobędzie załóżmy 600 łapek w górę. No to wtedy oczywiście co? Taka Ania myśli sobie, że Charlie, widząc to 600 łapek, przeczyta jej komentarz i może jej odpowie, co się raczej nie zdarza. Ale taka osoba po prostu chce zwrócić uwagę osoby, która opublikowała ten post. Więc czemu ma tego nie robić? Skoro chce pisać Polish Bambino, łączmy się. Ja oczywiście nic do takiej osoby nie mam, lajkuję nawet takie komentarze, a czemu nie? Okej, i kolejny komentarz, jaki był tam, to nie jestem ich fanką, ale nic do nich nie mam. I powiem szczerze, po co ich obrażać? No faktycznie, jeżeli nie lubisz Bars and Melody, no to naprawdę nie wiem, po co to robić. Jak chcesz skomentować, to nie komentuj. No. Mówią, że oni nie potrafią śpiewać, bo z playbacku. No niby jak śpiewają z playbacku? Ja nigdy osobiście nie byłam na ich koncercie, ale gdyby faktycznie śpiewali z playbacku, to uwierzcie mi, byłoby głośno w sieci. Na Facebooku, na tych innych wszystkich portalach byłoby takie wielkie Bars and Melody śpiewają z playbacku. No a skoro tak nie jest i tylko pojedyncze osoby, taki na przykład Maciek Łebski, wejdzie sobie na Facebooka, nie lubi Bars and Melody i napisze Leo i Charlie śpiewają z playbacku. Są dowody? No nie ma dowodów.
Ja ich nie słucham, ale według mnie to jest bez sensu hejtować jakichkolwiek piosenkarzy. No i o to chodzi, no nie warto hejtować. No i co ci w ogóle da takie hejtowanie, bo ja naprawdę nie rozumiem. No napiszesz na przykład pod moim filmikiem: jesteś głupia, bo lubisz Bars and Melody. I co ci to da? Moim zdaniem nic ci to nie da, po prostu napisałeś komentarz i masz satysfakcję, że mnie zhejtowałeś i dałeś mi łapkę w dół. Więc dzięki wielkie za oglądnięcie tego filmiku i jeżeli się ze mną zgadzasz, to strzel łapkę w górę, bo tak. A jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale i ten filmik zobaczyłeś jako pierwszy i jeżeli twoim zdaniem mądrze mówię, bo chyba mądrze mówię, to zasubskrybuj. Tutaj możesz kliknąć, przejdziesz na główną stronę mojego kanału i wystarczy, że mnie zasubskrybujesz oraz zostaw komentarz. Jaki komentarz? Fajny filmik, Julka. Koniec, kropka. Dzięki. Elo. Cześć, z tej strony Julka Koszulka, a dzisiaj ze mną gość specjalny Maniek.